Tak będę się obracać raz w jedną, raz w drugą stronę, ponieważ pogoda nas tak ustawiła, bo jest za ciepło, także bardzo Państwa przepraszam, będę się tak trochę kiwać, żeby wszystkich Państwa uszanować i wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie powitać na uroczystości oficjalnego otwarcia nowego budynku Sądu Rejonowego w Szczecinku. W imieniu gospodarzy dzisiejszej uroczystości, pana Marka Ciszewskiego, prezesa Sądu Okręgowego w Koszalinie oraz pana Ireneusza Góry, prezesa Sądu Rejonowego w Szczecinku, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszymy się z Państwa obecności. Bardzo serdecznie pragnę powitać pana Łukasza Piebiaka, podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Witam pana Ryszarda Iwankiewicza, prezesa Sądu Apelacyjnego w Szczecinie. Witam pana Jana Paziewskiego, dyrektora Departamentu i Efektywności Finansowej w Ministerstwie Sprawiedliwości. Witam panią Dagmarę Kosakowską-Drąg, dyrektora Sądu Apelacyjnego w Szczecinie. Witam państwa posłów na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panią Małgorzatę Golińską i pana Radosława Lubczyka. Bardzo serdecznie witam burmistrza miasta Szczecinek, pana Jerzego Hardie-Douglasa. Równie gorąco, równie serdecznie witam panią Halinę Zarzeczną, prezesa Sądu Okręgowego w Szczecinie, pana Romana Makowskiego, prezesa Sądu Okręgowego w Gorzowie Wielkopolskim oraz prezesów sądów rejonowych Okręgu Koszalińskiego oraz byłych prezesów Sądu Rejonowego w Szczecinku, przedstawicieli Wojewody Zachodniopomorskiego, Palestry Koszalińskiej, Policji, Służby Więziennej. Witam bardzo serdecznie miejscowych prokuratorów rejonowych, sędziów, notariuszy i komorników, a także przedstawicieli realizatorów inwestycji, architektów, wykonawców i wszystkich zaproszonych gości. Bardzo serdecznie Państwa witam. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Marka Ciszewskiego, prezesa Sądu Okręgowego w Koszalinie.
Szanowni Państwo, niech mi będzie wolno jeszcze raz serdecznie wszystkich Państwa, Pana Ministra, Panie i Panów Prezesów, zaproszonych gości, Państwa sędziów serdecznie przywitać Jako współorganizator, współgospodarz dzisiejszej uroczystości chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do nowej, rozbudowanej siedziby Sądu Rejonowego w Szczecinku. Proszę Państwa, nowa siedziba to wielkie wydarzenie. Wielkie wydarzenie przede wszystkim dla zatrudnionych tutaj sędziów, zatrudnionych pracowników, ale także dla całego sądowego okręgu koszalińskiego. A myślę, że przede wszystkim, bo przecież nasze czynności, nasze działania zmierzają do tego, żeby jak najbardziej zadośćuczynić potrzebom lokalnej społeczności, że jest to wydarzenie bardzo ważne dla mieszkańców Szczecinka i powiatu szczecineckiego. Proszę Państwa, Sąd Rejonowy w Szczecinku niewątpliwie zasłużył sobie dobrze na to, na tę nową siedzibę, bo jest to jeden z sądów z największymi tradycjami w okręgu koszalińskim. W ubiegłym roku święciliśmy, obchodziliśmy jubileusz siedemdziesięciolecia sądownictwa koszalińskiego i w ramach tych obchodów wspominaliśmy, że jednym z pierwszych sądów wówczas, który powstał jako sąd grodzki, był sąd powstały w Szczecinku i co ciekawe, od początku funkcjonujący w budynku przy ulicy Bohaterów Warszawy czterdzieści, czterdzieści dwa. Sąd ten od pięćdziesiątego pierwszego roku w związku z przeprowadzoną reformą sądownictwa został przemianowany na, przekształcony na sąd powiatowy i miło mi jest powiedzieć, że w dniu dzisiejszym razem z nami jest pierwszy prezes sądu powiatowego, pan sędzia Jan Tupko. Żywa historia zarówno sądu w Szczecinku, serdecznie witam, jak również całego sądownictwa koszalińskiego. Proszę Państwa, przez okres kilkudziesięciu lat sąd ten funkcjonował w takiej strukturze dwuwydziałowej cywil-, Wydziału Cywilnego i Wydziału Karnego i dopiero po kolejnym przekształceniu, który, do którego doszło w siedemdziesiątym piątym roku, kiedy z sądu rejonowego w związku, z sądu powiatowego w związku z przeprowadzoną reformą administracyjną wykształcił się sąd rejonowy, rozpoczęło się znaczące poszerzanie zakresu kompetencji sądu rejonowego. Wówczas w siedemdziesiątym dziewiątym roku został utworzony Wydział Rodzinny i Nieletnich, w osiemdziesiątym szóstym roku Wydział Pracy, a w dziewięćdziesiątych latach powstał pio-, jako piąty wydział Wydział Ksiąg Wieczystych. Ta rozbudowana struktura w sposób oczywisty nie mogła się pomieścić w budynku przy ulicy Bohaterów Warszawy czterdzieści dwa. Budynku no, z takim swoistym klimatem, z duszą, bardzo przyjaznym, przyjaznemu temu Wymiarowi sprawiedliwości, ale budynek ten miał jedną, miał i ma jedną zasadniczą wadę, mianowicie taką, że nie był z gumy, w związku z czym nie było możliwości, aby przy powiększaniu kompetencji, poszerzaniu właściwości i związanej z tym zwiększaniem liczby zatrudnionych osób mógł pomieścić wszystkie jednostki sądownictwa. Działania kierownictwa Sądu Rejonowego wspólnie z kierownictwem Sądu Okręgowego w Koszalinie zmierzały do tego, żeby tę bazę poszerzyć. Został pozyskany obiekt przy ulicy Jasnej trzy, bardzo przyjazny, wygodny, tam gdzie mieszczą się obecnie, czy mieściły się obecnie wydziały cywilny i Wydział Rodzinny i Nieletnich. Rzecz jednak w tym, że również i ten obiekt w połączeniu ze starym, ze starą siedzibą nie dawały gwarancji zaspokojenia wszystkich potrzeb lokalowych Sądu Rejonowego w Szczecinku. A że kierownictwo Sądu Rejonowego, wówczas prezesem był pan sędzia Leszek Miazek, wspólnie z prezesem Sądu Okręgowego Januszem Skibickim nie poprzestali na tym stereotypie, że rozwiązania tymczasowe są najbardziej trwałymi. Podjęte zostały działania zmierzające do tego, żeby jednak siedzibę Sądu Rejonowego w Szczecinku rozbudować. Te działania no, podjęte zostały już w dwa tysiące siódmym roku, a o tyle taką sprzyjającą okolicznością było to, że w pobliżu siedziby sądu była doskonale nadająca się na tę lokalizację działka numer dwieście siedemdziesiąt jeden. I od pozyskania tej działki, pozyskania jej w trwały zarząd, co nastąpiło mocą decyzji starosty szczecineckiego z dwa tysiące siódmego roku, nastąpił ten pierwszy krok zmierzający do celu, jakim było uzyskanie nowej, rozbudowanej siedziby sądu, sądu w Szczecinku. Proszę Państwa, w dwa tysiące dziewiątym roku te drzwi do, do realizacji inwestycji otworzyły się bardzo szeroko, a to w związku z tym, że na podstawie decyzji z dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku minister sprawiedliwości zaakceptował projekt funkcjonalno-użytkowy inwestycji pod nazwą Rozbudowa i przebudowa budynku Sądu Rejonowego w Szczecinku przy ulicy Bohaterów Warszawy czterdzieści dwa. Ponieważ po drodze do celu zawsze należy piąć się, czy trzeba piąć się po, po schodach, kolejnym takim stopniem było zlecenie wykonania projektu i to, ten projekt wykonało konsorcjum dwóch firm architektonicznych. To był jako lider konsorcjum firma C H dwa Marianna Chruszcz, C H dwa Architekci Spółka Cywilna, Marianna Jagielska-Chruszcz i Sylwester Chruszcz ze Szczecina oraz y, Jako drugi partner konsorcjum firma pana Michała Kołodziejczyka, również ze Szczecina. Po opracowaniu dokumentacji decyzją z dnia czwartego stycznia dwa tysiące dwunastego roku starosta szczecinecki zaakceptował projekt budowlany i wydał decyzję o pozwoleniu na budowę. Oczywiście jak każda realizacja inwestycji niezbędne było wyłonienie wykonawcy. Tej realizacji podjął się zakład pana Piotra Flensa z Koszalina, Przedsiębiorstwa Budownictwa Ogólnego i Usług Inwestycyjnych. I czternastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku, kiedy z udziałem ministra, wiceministra sprawiedliwości nastąpiło wmurowanie kamienia węgielnego, rozpoczął się proces inwestycyjny. Ten proces, który w sumie trwał trzy lata. Oczywiście, jak w każdym tego typu procesie, nie obyło się bez, bez sytuacji trudnych, bez konieczności pokonywania problemów, ale proszę Państwa, najważniejsze jest to, że efekt wieńczy dzieło, a tym efektem jest nowy, nowoczesny budynek funkcjonalny, odpowiadający potrzebom wymiaru sprawiedliwości. Po trzech latach realizowania inwestycji w grudniu dwa tysiące piętnastego roku nastąpił odbiór techniczny budynku, a w marcu bieżącego roku na mocy Inspek- Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego została wydana decyzja o pozwoleniu na użytkowanie tego obiektu i od tego momentu obiekt został, był przygotowywany do eksploatacji. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, jest to nowy, funkcjonalny obiekt, doskonale odpowiadający potrzebom sądownictwa, również potrzebom sądu, sądu rejonowego. Myślę, że wszyscy twórcy tego, tego obiektu, wszystkie osoby, które swoimi działaniami przysłużyły się do tego, ażeby ten obiekt powstał, powstał, mogą być z tego obiektu dumni, a jednocześnie uważam, że będzie on doskonale służył zarówno sędziom, jak i wszystkim pracownikom yy, pracującym w sądzie rejonowym w Szczecinku, jak również całej społeczności lokalnej, a również będzie dobrze służył wizerunkowi wymiaru sprawiedliwości, bo przecież i ten wizerunek jest przez nas wspólnie wszystkich kształtowany. I teraz, żeby nie było tak, że, czy może żeby powiedzieć tak jak Walt Disney, że Początkiem czy rozpoczęciem wszystkiego jest zakończenie mówienia i przystąpienie do działania. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do środka, do centrum tego budynku, yy, bezpośrednio przez, przez główne wejście od strony ulicy. Dziękuję bardzo.
Państwo, teraz nastąpi ta bardzo uroczysta chwila. Do przecięcia wstęgi zapraszam pani, pana ministra Łukasza Piebiaka. Pan minister otrzymuje nożyczki czarodziejskie. Bardzo jeszcze proszę chwileczkę zaczekać. Kompletujemy nowego w Szczecinku. Proszę panów, żeby to było mniej więcej w jednym momencie, proponuję tak. Ja odliczę do trzech, czyli panowie zrobią ciach, ciach i trzeci ciach, żeby ta wstęga spadła. Bardzo proszę. Przy trzecim ciachu spada wstęga. Uwaga. Raz, dwa i ciach. Dało radę, dało radę. Brawo, brawo, brawo. Dziękujemy panom bardzo. Bardzo.